Witamy wszystkich bardzo serdecznie na naszym tradycyjnym kiermaszu świątecznym. Za moment występy, na które wszyscy oczekujemy, czyli występy uczniów klas 1-3. Uczniowie zostali przygotowani przez swoich wychowawców. Nim jednak to nastąpi, oddam głos mojej szefowej, pani dyrektor Annie Zbiorek-Gottgeger, która przywita Państwa i oficjalnie rozpocznie drugą część naszego świątecznego kiermaszu. Przywitajmy panią dyrektor jeszcze większymi brawami!
Kochane dzieci, drodzy rodzice, chciałam serdecznie wszystkich powitać i z tego miejsca wszystkim podziękować za udział, bo patrząc dzisiaj na te tłumy, myślę, że warto robić takie spotkania, które tak bardzo ludzi integrują. Wiecie, wszyscy pędzimy, wszyscy się spieszymy, a są to te chwile i te dni, kiedy możemy przystanąć i się sobą autentycznie nacieszyć. Ja się bardzo cieszę, bo dzieci nie istniałyby, wiadomo, bez rodziców. My tutaj jesteśmy dla dzieci, my wszyscy to wszystko robimy dla naszych ukochanych, milusińskich. I myślę, że z tego miejsca, nie wiem, czy będzie jeszcze okazja, chciałam złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt. Dużo radości, spokoju, miłości, zgody, cudownej atmosfery rodziny i żebyśmy się zawsze mogli w różnych sytuacjach wspierać, na siebie liczyć i żebyśmy mogli taką atmosferę budować każdego roku. Tego sobie życzę, Wam Państwu w imieniu całej społeczności szkolnej. Jeszcze raz dziękuję za przybycie i życzę miłych wrażeń.
Szanowni Państwo, ja celowo mam ten kapelusz na głowie, bo reklamuję stoisko góralskie, które jest tam po lewej stronie, ale również jest stoisko z kawą, z ciastkiem, z bigosem, przede wszystkim z pracami Państwa pociech. Tak więc po występach wszyscy gwarnie idą kupować. Mamy przewidziany limit dla tych rodziców 40 zł na głowę. Więc proszę tyle wydać, bo nam się nie będzie zgadzało w księgowości. Szanowni Państwo, koniec gadania, pora na śpiewanie. Przed Państwem klasy pierwsze. Pierwsza A, pierwsza B i pierwsza C. W inscenizacji pod tytułem Mikołaje są na świecie! Brawa!
Witam z całej uprzejmości wszystkich naszych miłych gości, że łaskawie tu przybyli, by się z nami zabawili.
Za chwileczkę na tej scenie odbędzie się przedstawienie. Jeśli nam się coś nie uda, niech nie bierze gości nudy.
Ale za to oklaskami wyrównają braki z nami, bo te wszystkie cudaczności robimy dla naszych gości.
I kłaniamy się gościom grzecznie. Dzisiaj w szkole wielkie święto. Bal zrobiły pierwszaki. Zaprosiły dużo gości. O, na przykład kto to taki? Choineczka, pani Zima, okrąglutki biały bałwan, nowy roczek i karnawał.
Przyszedł także gość niezwykły, ulubieniec wszystkich dzieci. Mikołaju, Mikołaju, chodź tu do nas, chodź prędziutko, tylko rózgi zostaw w kątku, bo na rózgi my niechętni.
Za to przynieś wór prezentów, małych, dużych, ogromniastych. Niech przynoszą radość dzieciom i tym dużym, i tym starszym.
Jestem Mikołaj, przybywam z daleka, ale na paczki musicie poczekać. Różnie, różnie jest na świecie. Pełno często smutnych dzieci, często ludziom źle się dzieje. Prócz prezentów zaniosłem im nadzieję. Choineczko, powiedz miła, skąd ty do nas dziś przybyłaś? Jestem drzewko małe, przyszłam z lasu tu, wiatr kołysał me gałązki pośród drzewek stu i nóżki me otulał cieplutki dywan mchu. W zacisznym kącie lasu rosłam i przyszłam tu. Przyszłaś z lasu do nas, pachnąca, zielona, jak cię przyjmiemy, czym obdarujemy? Zatańczymy, zaśpiewamy w koło choineczki, niech rozgrzeje jej gałązki uśmiech wszystkich dzieci.
Piosenki cichutko śpiewa. La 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 la. Kolęda serce drzewa. Na szczycie gwiazda mruga, zimowa nocka jest długa. Przysiadły wkoło śnieżynki, nie słuchać choinki, choinka cała nam gra. Piosenki cichutko śpiewa. La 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 la. Kolęda serce drzewa. Śnieg otulił ziemię całą, nadszedł wreszcie zimowy czas. Wszędzie biało, wszędzie biało, wiele uciech czeka nas. Witaj, witaj, śnieżna pani, chodź tu do nas, zapraszamy. Do zabawy, do wesołej, stańmy razem w dużym kole. Jestem zima, zima biała, śnieg wokoło rozsypałam, odebrałam wszystkim kwiaty, zioła, trawy, listki, ale nie chcąc, by mnie dzieci witały ze smutkiem, przynoszę wam w prezencie zabawy wesolutkie. Sanki, łyżwy, narty, śniegowe bałwanki dla Tadzia Halinki i wesołej Hanki. Idzie sobie stryczek ścieżką, rzucił zimę białą śnieżką. Zdjęła zima rękawiczki, uśmiechnęła policzki. Czapka, szalik, łyżwy, sanki, to są słowa wyliczanki. Rękawiczki, narty, mróz, śniegu pełen wóz. Idzie stryczek na wycieczkę, nie wie jak przeskoczyć ścieżkę.
10 minut popracować, można dom wybudować. Czapka, szalik, łyżwy, sanki, to są słowa wyliczanki. Rękawiczki, narty, luz, śniegu pełen wóz.
Do zabawy zaprosimy śniegowego bałwanka i będziemy go lepić od samego rana.
Jestem, jestem, drogie dzieci, i znacie mnie przecież. Krzywy nosek, kose oczka i kosmate uszka. Szyi nie mam, nóg nie widać, jak beczka jestem tłusty.
Lecz dlaczego oczka smutne widać na twej twarzy?
Bo sam jestem i rodzina ciągle mi się marzy.
Zaraz problem rozwiążemy, drogi nasz bałwanku. Do zabawy zaprosimy rodzinę bałwanków. Uwaga, uwaga, za chwilę 12. Stary rok odchodzi, by nowy mógł nastać.
Na święta zapraszamy jodełkę zieloną, nad błysną na niej światła, złociście wesoło. Kolęda świetlista rozprasza nocy mrok, z uśmiechem nas wita w progu nowy rok. Dzielimy się opłatkiem, dzielimy piosenką, zatańczą młode pompki, złociście i lekko. Kolęda świetlista rozprasza nocy mrok, z uśmiechem nas wita w progu nowy rok. Na sankach rozwieziemy świąteczne życzenia, by wszystkim się spełniły najskrytsze marzenia.
Mikołaj zapuka w nasze drzwi, na srebrnej choince ogień zimny lśni.
Życzę wszystkim uśmiechu, jak od stycznia po grudzień przez 12 miesięcy uśmiechają się ludzie. No a dzieciom na zimę życzę śniegu jak srebro, w lecie piasku jak złoto, w domu szczęścia najwięcej, w szkole piątków najwięcej, no i żebyście dzieci miały czerwone rumieńce.
Co tak smutno, mili goście, nie ma tańców, ni zabawy, wszędzie cicho, wszędzie głucho, dalej wszyscy do zabawy. Za chwileczkę, proszę Państwa, na bok krzesła, ławy. Wszyscy goście tańczą wesołej zabawy.
Właśnie po to jest karnawał, by uciechę wszystkim dawał.
Szanowni Państwo, teraz Biały Walczyk, więc poproszę o brawa!
Hej, biały walczyk, hop, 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 zając na śniegu znaczy krok, zając na śniegu pomyka, a my tańczymy walczyka, a my tańczymy walczyka. Saneczki z góry wiozą nas, wiatr pogwizduje, szumi las, a nasze ptaki z karmika tańczą białego walczyka, tańczą białego walczyka. Hej, biały walczyk, walcz to znak, dzieci do sanek i do nas, sikotka wąsi czyżyka, a my tańczymy walczyka, a my tańczymy walczyka.
To były rewelacyjne, boskie, fantastyczne pierwsze klasy, brawo! I może teraz jak na stadionie. Dziękujemy! Dziękujemy pierwszaczkom. Bardzo prosimy, żeby pierwsze klasy, drugie klasy, przepraszam, stanęły już.